W piątek 17 października rozwiązujemy quizy filmowe i teraz zaczniemy od Cinematrix. A, jeszcze wiem, co miałem powiedzieć. Harmonogram na weekend jest taki, że będą dwa odcinki wyjazdowe, a odcinki wyjazdowe oznaczają, że będę robił nagrane uprzednio tylko i wyłącznie quizy ze strony Sporcle, no bo nie będę miał dostępu do tych codziennych quizów, więc na sobotę i niedzielę przygotujcie się na mnie z przeszłości, ale myślami będę cały czas z Wami. W poniedziałek wracam już normalnym cyklem. Dobra, i teraz mamy tak, Cinematrix. 9 pól, w których wpisujemy po jednym tytule filmowym, który musi być wypadkową dwóch podpowiedzi. Jedną z kolumny i jednej z rzędu. Mamy tak, tytuł, który ma jedno albo dwa słowa, znak interpunkcyjny w tytule, tytuł zaczyna się od N do Z i mamy reżyserów i aktorów i aktorki, Guillermo del Toro albo Mel Brooks, Oscar Isaac i Gene Wilder, Mia Goth albo Madeline Kahn. O, Madeline Kahn tu będzie, ta linijka będzie ciężka. Tytuł, który ma jedno albo dwa słowa. Możemy zrobić Kronos. 9% <clears throat> jestem zadowolony z tego wyniku. Znak interpunkcyjny w tytule. History of the World będzie part 1, więc jest dwukropek, więc myślę, że będzie pasowało. No dobra, 18% nie jest super, ale też bez tragedii. Tytuł zaczyna się na litery od N do Z. No, przychodzi mi do głowy Young Frankenstein Producers. The Producers zróbmy. 7%, dobra, ekstra. Oscar Isaac albo Gene Wilder. I teraz problem jest taki, że kojarzę filmy z Gene'em Wilderem, gdzie grał z Richardem Pryorem, ale <laughs> nie pamiętam ich angielski, nie znam ich angielskich tytułów, bo oglądałem je w telewizji po polsku, więc nie... Ta wiedza jest akurat, zazwyczaj jak znam wszystkie tytuły po angielsku bardziej, lepiej, to tutaj, ale zobaczymy, See No Evil, Hear No Evil będzie pasowało, nie? Nic nie widziałem, nic nie słyszałem. No, pamiętam, że kiedyś jedna z moich ulubionych komedii, nie wiem jak się zestarzała. Znak interpunkcyjny w tytule. Może zrobimy jakieś Gwiezdne Wojny, bo... Ej, Boże, nie Gwiezdne Wojny, tylko X-Menów, w których Oscar Isaac grał Apokalipsa. Dobra, i tytuł, który ma jedno albo dwa słowa. Card Counter się nazywa ten. Aj, The Card Counter to jest. Aj, aj, aj. To może Inside Llewyn Davis nie pasuje. No może być Ex Machina, nie? No, to będzie bardzo popularne. Nie jestem zachwycony tym. No właśnie. Alicia Vikander na plakacie. Mia Goth, bo Madeline Kahn odpuszczam, bo nie wskażę jej uczciwie. Tytuł, który ma jedno lub dwa słowa. Pearl.
Tutaj zrobimy X. I Maxine nie, bo nie ma znaku interpunkcyjnego i powiem zupełnie szczerze, że nie wiem. Nie wiem, w czym jeszcze była Mia Goth, żeby... Dobra, poddamy. Zobaczymy. No, w topowej 50 byłem. Emma. Okej. Nie wiedziałem, że tam jest kropka, ani że Mia Goth tam grała. Oczywiście nie ma żadnego filmu z Madeline Kahn i teraz się dowiem. Okej. Devil's Backbone. Jedziemy dalej. Moviedle. Jednosekundowe streszczenie filmu, zgadujemy jego tytuł. Nie widziałem nic, co by mi jakoś bardzo podpowiedziało. Jeszcze raz uważnie, 2 sekundy. O, to może być Warrior, nie? Tak jest. Bardzo dobry film MMA z Joelem Edgertonem i Tomem Hardym. Taki naprawdę, naprawdę, <laughs> że dobrze się ogląda. No ja lubię filmy sportowe, ale ten był szczególnie wysokiej jakości. Mamy na jakiejś takiej tratewce ludzie płyną. Myślę, że to może być Deliverance. To nie jest Deliverance. Ktoś odkręca jakiś taki zawór. To nie będzie też Abyss. No wydaje mi się, że to w ogóle jakiś będzie taki ala horrorowaty, ale Contagion. Nie wiem na razie w ogóle wokół czego się teraz obracamy. Land of the Dead. Deep Blue Sea. <clears throat> Nie znam tych ludzi, nie wiem, na co patrzymy w ogóle. War of the Worlds. Pirania, ok. Przechodzimy dalej. Przyjmujemy, uczymy się, wyciągamy wnioski na następny mecz na większym skupieniu. 2012 rok, 20 kwietnia. <clears throat> 5 najlepiej zarabiających wtedy filmów. 2012 rok, powinniśmy już całkiem nieźle dać radę. Ok, niech zaczną się umysłowe gierki. Chris Brown. I już na początek jest ciężko. Tim Story reżyseruje. Komedia i romans. Act Like a Lady. O nie.
Think Like a Man? Tylko wywnioskowałem to z tego, jak było to skonstruowane. Czy tu gra Chris Brown, Mr. Chris Brown, ten? Czy jest jakiś inny aktor Chris Brown, który nie jest przemocowy? Scott Hicks, Zac Efron i Taylor Schilling. Blythe Danner. O, teraz potrzebuję. O, Nicholas Sparks, ale nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. The Lucky One, okej, spoko. Każdy musi wystąpić przynajmniej jednym Nicholasie Sparksie. Lionsgate, ogromny film z Liam Hemsworth. To mogą być Hunger Games, Mockingjay, część druga może? Mockingjay, część pierwsza. Catching Fire. Hunger Games. A, po prostu pierwsza część. Dobra, okej, myślałem, że wyszła troszeczkę wcześniej. Walt Disney, 10 milionów. Dla Oscara każdy dzień jest przygodą. Tim Allen. Nazwa jakiegoś zwierzęcia będzie, ale. Chimpanzee. Okej. Nadal zaskakują. Okej. Sam ból bez mózgu. Sean Hayes, Will Sasso i Chris Diamantopoulos. <laughs> Bobby Farrelly i Peter Farrelly. Three Stooges, nie? Przerobione na współczesność. No tak, to jest Will Sasso, to jest Sean Hayes. No to to musi być Chris Diamantopoulos. Chyba nikt nie był specjalnie zachwycony tym filmem, przerobieniem klasyków Moe, Curly i ten ostatni. Okej, Cine to Nerdle wraca. Mamy 16 podpowiedzi, 5 tytułów filmowych do zgadnięcia tutaj na tych kolorowych paskach. Musimy poprzestawiać podpowiedzi na tych kratkach tak, żeby 4 znalazły się koło siebie w rzędzie albo w kolumnie i wtedy podświetli nam się tytuł filmowy. Charlize Theron jest w westernie. Gene Wilder jest szalonym naukowcem, jest w parodii. To może być Young Frankenstein.
Ojej, Charlize Theron w parodii i jest żoną Liama Neesona. Jest in Transylvania. Tu mamy Young Frankenstein, dobra. Wilder, Roald Dahl i pracuje w fabryce, to jest oczywiście Willy Wonka i fabryka czekolady. I chce kupić property, to jest oczywiście Nosferatu. To jest Dr. Moreau, a w westernie to będzie Million Ways to Die in the West. Okej, nie pamiętałem, że Liam Neeson jest w tym filmie. Nie, nie jest specjalnie śmieszny też ten film. Setha MacFarlane'a produkcja, gdzie chłop chciał się obsadzić w głównej roli i Charlize Theron. Brawo Seth, wszystko rozumiem. Dobrze, jedziemy z Cine to Nerdle drugie. Mamy 16 tytułów filmowych tym razem i 5 motywów, które je łączą. She Said, True Story, Spotlight będą adaptacje jakichś tam magazynowych. Może War Dogs? Nie. Handlarze bronią? Zróbmy. A, The Insider, tak, oczywiście. Bo miałem Free Fire coś zrobić. <clears throat> Okej, już widzę, że będzie potencjalnie War Dogs, True Story, Get Him to the Greek będzie Jonah Hill. Donnie Brasco, Point Break i 22 Jump Street będzie Undercover Cop. I tutaj będzie Intern. I ostatnie Cine to Nerdle to Critical, gdzie mamy zgadnąć tytuł filmowy oparty na recenzjach użytkowników serwisu Letterboxd. Na przykład tutaj Clara Curtis pisze: Horse girls everywhere are quaking, czyli trzęsą się wszędzie <laughs> horse girl, koniary. Trzy gwiazdki, więc podejrzewam, że film, w którym może kuń odgrywać <clears throat> dużą rolę. Liam. Gdyby to byłem ja, to prawdopodobnie <laughs> dałbym ocenę na Letterboxd. Czyli coś z filmem będzie jeszcze związane. Ok, trzy gwiazdki, serduszko. Andrew AJ pisze: aha, to stąd wzięły się wszystkie memy. Przekaż to dalej, jeśli nie chcesz umrzeć. Unfollow.
<laughs> Czemu ten film jest taki niebieski? Bailey mówi. Okej, myślę że rzeczywiście, że ta jest lepsza niż oryginalny japoński film. The Ring? A, tak, okej, to by miało sens. Nie pamiętam tylko, co z tym Horse Girls jest związane. Nie pamiętam cokolwiek, co się działo z koniem w The Ring. Naomi Watts grała w amerykańskiej wersji. Dobra, teraz z Letterboxd wybieramy, jaki zawód wykonywał główny bohater filmu. W sensie inaczej. Mamy podany główny zawód i wskazujemy tytuł filmowy, który do tego odpowiada. Na przykład Księżniczka. Powiedziałbym, że Roman Holiday. Flight Attendant, czyli stewardessa albo steward. Jackie Brown, US Marshal. Shutter Island, kompozytor Amadeusz, prawnik. To Kill a Mockingbird, gra, ojej, Gregory Peck chyba gra. Preacher, czyli kaznodzieja. <laughs> Robert Mitchum gra fikcyjnego. Właściciel hotelu będzie w Psycho. Lalka to jest Barbie. <clears throat> Pogodynek to jest Groundhog Day. Niania to jest Mary Poppins. <laughs> Gwiazda porno to jest Boogie Nights. Retired Cop, czyli Boże, no, gliniarz na emeryturze, pewnie Vertigo, ale zaraz wrócimy. Fotograf. Chris jest fotografem w Get Out, Conman jest The Sting, Teacher jest tutaj i tu Retired Cop nam zostaje. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny odcinek wyjazdowy.